Myśli o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Rozważania świętego Jana Pawła drugiego. Jak kształtują się święci? Spróbujmy jednak w tym rozważaniu myśleć o niepokalanym poczęciu przede wszystkim w kontekście świętości. Świętość jest atrybutem Boga. Utożsamia się ona z Jego istotą. Nie utożsamia się natomiast z istotą człowieka. Człowiek nie jest z natury święty. Teza o naturalnej doskonałości człowieka, wysunięta przez Jana Jakuba Rousseau, pozostaje w stałym konflikcie z doświadczeniem zewnętrznym i wewnętrznym. Tym niemniej człowiek pozostaje w orbicie świętości, w której nieuprzedzony rozum, nawet poniekąd bez względu na światopogląd, widzi wysokie, najwyższe osiągnięcia człowieczeństwa. Oczywiście, że tylko światopogląd religijny łączy świętość człowieka z Bogiem. Wszędzie zaś łączy się ona z wysoką doskonałością moralną, z jakimś heroizmem życia. Niemniej tylko żywy stosunek do Boga nadaje doskonałości moralnej charakter świętości. Raczej trudno mówić o świętych poza religią. Samo słowo święty należy do języka religii. Jak kształtują się święci? Zacznijmy od razu, że zadajemy sobie to pytanie w ścisłym związku z tajemnicą niepokalanego poczęcia. Świętość jest właściwym atrybutem Boga. Utożsamia się z Jego istotą. Święci zatem kształtują się przez uczestnictwo w tej istocie, w naturze Boga. Łaska jest podstawą świętości. Ponieważ łaska uświęcająca, czyli łaska, która czyni świętym, stanowi owoc odkupienia, zatem święci kształtują się w najbliższej łączności z odkupieniem. Święty to człowiek, który szczególnie obficie i do głębi czerpie z dzieła odkupienia. Ponieważ niepokalane poczęcie oznacza obecność łaski uświęcającej już w pierwszej chwili poczęcia Maryi, co jest wyłącznym jej udziałem wśród wszystkich świętych, stanowi ono przeto podstawę do tego, by uznawać ją za szczególnie świętą, by nazywać ją najświętszą. Święci powstają w orbicie dzieła odkupienia. Podstawą świętości jest łaska, a równocześnie świętość jest owocem heroicznego wysiłku i trudu, owocem walki.
W tym punkcie świętość konkretnych świętych spotyka się z tajemnicą grzechu pierworodnego. Grzech pierworodny pozostawia bowiem w duszy ludzkiej ślady, których łaska nie zaciera od razu. Ustępują one powoli i stopniowo, w miarę współpracy z łaską, ale wciąż właściwie trwają w duszy i pozwalają się rozpoznawać jako zarzewie grzechu. Grzech pierworodny jako grzech znika wraz z najpierwszą łaską, którą w życiu chrześcijan przynosi sakrament Chrztu Świętego. Ale grzech pierworodny pomimo łaski poniekąd dalej trwa w duszy przez swoje skutki. I dlatego świętość, która kształtuje się w orbicie dzieła odkupienia, kształtuje się równocześnie z łaski i z walki. W tej formie jest znana ludziom i w tej też formie jest uznawana i ceniona. Dlatego właśnie świętość jest trudna, gdyż wyrasta w wewnętrznej walce z trojaką pożądliwością oczu, ciała i z pychą żywota, którą można by także nazwać pożądliwością ducha. W każdej z tych pożądliwości dochodzi do głosu jakaś skłonność natury, za którą kryje się pewne dobro. Ale sama skłonność jest spaczona i nieuporządkowana. Stąd właśnie konieczność wewnętrznej walki z samym sobą. A do tej wewnętrznej walki dołącza się również walka zewnętrzna. Świat bowiem, w którym człowiek żyje i działa, cały jest przesycony skutkami grzechu pierworodnego. Grzech ten jest wszakże udziałem wszystkich ludzi, a oni tworzą świat. Święci kształtują się w orbicie dzieła odkupienia, którego owocem jest łaska. Ogromne jednak energie łaski idą w pierwszej linii na przezwyciężenie skutków grzechu pierworodnego, na jakieś przytłumienie tego zarzewia, które wciąż grozi wybuchem. Jeśli nie we mnie, to w drugich, to w całych społeczeństwach, czy też w całej ludzkości. Podstawową funkcją łaski w życiu duchowym człowieka jest oczyszczenie, a dopiero w ślad za nim przychodzi oświecenie i zjednoczenie z Bogiem. Każde z nich o tyle może się dokonać, o ile dojrzałe już jest oczyszczenie duszy. Gdyby nie było grzechu pierworodnego, świętość człowieka kształtowałaby się inaczej. W Maryi nie było grzechu pierworodnego i dlatego świętość jej inaczej się kształtowała niż świętość innych ludzi. Równocześnie zaś świętość ta kształtowała się wśród ludzi noszących na sobie skutki grzechu pierworodnego.